Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaśnik Bober, a dzisiaj kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę z Pokemon Fire Red. Jak pewnie no, jeszcze nie zapomnieliście, nasza drużyna prezentuje się następująco, czyli Mankey z pięknym atakiem i szybkością i z takimi atakami oraz Charmander z bardzo przyjemnym specjalnym atakiem i z takimi atakami. Yy, Okej. Czy ja już wziąłem ten itemek? Nie, ale chyba go nie wezmę. Yy, ogólnie dostałem challenge od jednego z widzów, żebym yy, osw- oswoił, tak, za duża arka. Żebym złapał Pokemony typu ognistego, wodnego, yy, elektrycznego oraz roślinnego. No i z racji na to, że ja już mam Charmandera, sam on to napisał, to nie muszę łapać typu ognistego. Więc będziemy musieli złapać sobie jakiś typ wodny, yy, elektryczny oraz roślinny. No i to w sumie tyle z wyzwania. Ale, ale co? Ale na pewno będziemy musieli coś z tym zrobić. Niestety w tej grze za dużo do wyboru nie będziemy mieć Pokemonów tak naprawdę. O, no i mamy Charmeleona przy okazji. To tak. Na marginesie. Mm, dobra, możemy zmienić sobie na Mankeya, żeby to tak względnie szło fajnie. Zresztą no, właśnie tu jest Magnemite, to można sobie fajnie go zabić. Yy, pokonać, przepraszam. Mm, dobra, teraz Charmeleon, bo tu będzie ziomek robaczy. Yy, teoretycznie ja bym mógł ich omijać, ale po co? Skoro mogę zwyczajnie pobić ich. I jak coś, uznałem, że będę expił Pokémony Rare Candy. Będę to robić zwyczajnie przed filmem. Zapytacie dlaczego? Bo uwierzcie mi, mi się nie chce siedzieć parę godzin, jak już mówiłem, to zwyczajnie to jest strata czasu. A tak ja sobie złapię jakiegoś Pokemona, będę mógł go sobie na spokojnie później wyekspić i wam pokażę później, jaki on to nie jest silny i w ogóle wspaniały. Jak widzicie, to Mount Moon nie jest zbyt długie. Wręcz przeciwnie, jest dość łatwe. A drugi Rattata, Zubat to akurat mogę zmienić, ale jak już jestem, to trudno. Yy, trochę mam mało H P na nich, ale chyba dam radę.
Dobra. Tu. Dzika furia. Weźmy ją. E, szczerze, lepiej by mi się grało, jakby to była gra po angielsku, ale nie mam aktualnie wolnego, fajnego angielskiego zapisu. Zwyczajnie muszę grać po polsku. Pewnie dla was jest lepiej, bo jest śmieszniej, ale... O. Co tam było? Co ja dostałem? Ocucarz. No, czyli w skrócie Revive'a mam. Ech, ta gra jest piękna. Sandshrew. Sandshrew jest też łatwy. Szeregowiec, Team Rocket. Dobra, teraz chyba będzie Koffing pierwszy. Ten Charmeleon. Yy, tak, ja tą grę przechodziłem tak dużo razy, że pamiętam ten układ. Nie, Rattata jednak. Okej, to sorry. Zapomniało mi się. Koffing będzie w następnej walce. Yy, Okej, tu jest sekretny kamień. Okej, lecimy. Yy, idąc dalej. Koffing, to możemy go tak o sobie zabić. I Voltorb dodajmy Mankeya. Tutaj będzie luźno. Yy, zapomniałem, co chcę powiedzieć. Dobra, weźmy sobie ślimaka. Ogólnie, jeśli chodzi właśnie o tą grę, to jak mówiłem, nie chce mi się za bardzo siedzieć przy tym nie wiadomo ile. Weźmy sobie Mega Puncha. Z Mega Kop to ja go nie chcę. Ja chcę Mega Puncha dla Mankeya zamiast drapania. To jest fajny ruch. To możemy jeszcze... Dobra, nie bierzemy już tego, nie chce mi się. Ale to jest fajny ruch. Nie chce mi się za bardzo robić tej fabuły, to już wam mówiłem. Ja przechodziłem tą grę, zresztą ta gra jest po prostu nudna. Więc tutaj, no, tutaj to było tak, tutaj mam cukierka. Dlatego szczerze mógłbym, ale nie chce mi się. Tutaj za to mamy Gary'ego, którego możemy na spokojnie rozgromić. On może zmieniać Pokemony? Okej, teraz się trochę nawet zdziwiłem. Dobra, teraz już będzie raczej luźno. No raczej Ratatą to on mnie nie pokona. Ale się nawet trochę zdziwiłem. Dobra, dobra. Bye bye. Dlatego dzisiaj na ogół mam zamiar pokonać Misty i pójść sobie do Billa. Raczej na tej prędkości to sobie zrobimy. Ale no, jeszcze Odisha sobie na pewno złapiemy dzisiaj i... Bo Oddish jest jedynym Pokemonem, jakiego ja mogę użyć w tej grze. Bo wszystkie inne Pokemony typu roślinnego, które nie są starterem, yy, są z Leaf Green. Ja zwyczajnie nie mogę ich użyć, bo ja gram w Fire Red. Więc pozdrawiam.
Jezu, ta gra jest piękna i fatalna w tym samym momencie. A co ja poradzę, no takie są Pokemony. Dobra, Makeja też. Łatwiutko. Z tego co pamiętam, to chyba Red w swojej oryginalnej przygodzie, bo jakbyście nie wiedzieli, my gramy właśnie w tej grze Redem. Yy, dołączył do zespołu R. Chociaż nie pamiętam tak dokładnie, jak to wyglądało. Ale mi się tak zdaje. Yy, ja chyba nie mam Pokeboli, to wam przy okazji od razu pokażę. Tu jest sklepik i możecie sobie na przykład kupić Pokebole. Ja sobie kupię sześć. Żeby mieć dziesięć, bo dziesięć to jest ładna liczba, taka okrągła. Dobra, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Bijemy się z tym typem, który nie ma żadnego Pokemona, który jakkolwiek mógłby nam zagrozić. I idziemy łapać Odisha. Tylko musimy jeszcze go znaleźć. On na pewno jest w tej trawie. No właśnie tutaj. Drapanie. Drapanie. O. Ech. Drapanie. Drapanie. I Pokeball. Ok, mamy Odisha. Nie nazywamy go. My się nie bawimy w takie rzeczy. Idę go na pewno uleczyć. I będziemy go sobie levelować. Bo Mankey już nam się przydał. A teraz nam się przyda bardzo Oddish, bo będzie lider wodny. Absorpcja. Dobra, patrząc na to, to ja prędzej dostanę wylewu niż on coś zrobi, więc zrobimy tak. I tutaj absorpcja. To jestem silny. Dobra, trzynasty level. No chcę go trochę podtrenować. Przy okazji tego Mankeya coś tam będę trenował, bo why not? On też trochę od życia potrzebuje. Oj. Charmeleon? Jakiś, nie wiem, drapanie? Żar? No niestety nie mam za bardzo nic na takiego slowpoke'a. Dobra, absorpcja. piętnasty level. On ewoluuje bodajże na dwudziestym drugim, więc będziemy mieć trochę zabawy. Dobra, Nidoran płci żeńskiej, to sobie też go tak o. Bijemy. Tego będziemy bić Odishem. Tego też Odishem. Tego też Odishem. I tego już Odishem niekoniecznie, ale jak już jest, to ok.
Cześć. Dobra, tu może wejść sobie ten pan. dziewiętnasty level dostanie. Dobra, zostańmy. Dzika furia. Brawo, Manki. Jestem z siebie dumny. Tu będzie Hidden Power. To sobie weźmiemy. O, kolego. Chodź walczyć. Niekoniecznie to był dobry pomysł, ale już okej. Uznajmy, że wiem, co robię. No, na niego to lepiej Charmeleon. No i raczej jak już Charmeleona wystawiłem, to nie będzie po co go zmieniać. No właśnie, trzy Pokemony, które padają tak o. I mamy Billa. Bill jest aktualnie Cliffer, Clefairy, nie pytajcie. On się zmienił bodajże w tego Pokemona. Nie pamiętam, czy to czasami Team Rocket właśnie nie zrobił. No dobra, no ale bynajmniej odmieniliśmy Billa. Teraz możemy sobie tutaj przejść. Będzie szybsze. Możemy już teoretycznie iść do następnego miasta, ale ja chyba wolę iść na salę. Tutaj przy okazji możemy sobie łatwo pokonać dwóch trenerów. Okej, no to może nawet zrobimy... Dobra, nie potrzebuję tego pyłku snu, w sensie powinienem go zrobić, ale już trudno. Ty no, ale nie gadaj, że... Ale jestem silny. Eee, co ja miałem? No to może nawet będziemy dzisiaj przed trzecim liderem. W sensie S S N nie będziemy dzisiaj robić, bo mi się zwyczajnie nie chce. To jest dość długie. Ale zapowiada się całkiem, całkiem. Dobra, zmarnowała potkę na kompletnie gówno Pokemona. Trujący pył. Okej, wchodzi Mankey. Wchodzi Charmeleon. Daje drapanie i umiera. Dobra, nie jest źle. To nie jest do końca wina nasza, tylko wina naszego szczęścia. Tak więc jeszcze raz. Ty dajesz to. My nie możemy złapać konfuzji, jak zwykle ją łapiemy. Okej, trujący pył. Nie trafiamy. I to jest już chyba po grze. Mhm. My musimy trafić trującym pyłem. To jest nie najlepsze. No bo niestety nie jesteśmy, nie mamy jeszcze Glooma. Gloom by raczej tą salę całą poskładał samemu. Bo Gloom jest dość mocno dowalony. Dobra, zużyj potaska, okej.
Ym... Może mikstury użyjemy. Będziemy go healować. Ok. Trujący pył. Heal. Trujący pył. Mamy. Dobra, dostaliśmy, ale nie jest źle. Mało zadaliśmy. Dajmy żar. Okej, muszę to zrobić. Muszę użyć ocucacza, żeby ten umarł w końcu. Dobra, mamy to. Wiem, że mogłem tu przyjść po raz kolejny, ale nie chce mi się, <laughs> naprawdę. Nie lubię tego gymu. Okej. Tak więc teraz idziemy sobie tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Ciebie możemy pobić. Ty masz potężnego Machopa. Nam się ten Oddish jeszcze przyda, więc sobie go na razie zostawię. Żeby on sobie levelował, ale teraz głupio zrobiłem. A dajmy mu trujący pył. Niech, niech płonie. Dobra, zabiliśmy. O, Oddish przy okazji sobie zewoluował, to fajnie. Yy, od ciebie coś dostałem? Nie. Okej, to sobie możemy ich uzdrowić. No i możemy iść sobie powoli, bo to jest minuta czternasta dopiero. Tu możemy sobie na spokojnie iść na y, tą nową dróżkę. Tu, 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 tu i tu. Okej. I tutaj mamy od groma trenerów. Oczywiście z każdym będę walczył. Ten ma jakieś tam robaki. O, go się szybko wyeliminuje. Ci nie pamiętam co mają, to sobie zmienię o na Mankeya. No, taki nawet, nawet wybór. A ty co masz? Ratata i Pikachu. No, to też może być. Dobra, następny jest znowu robaczy. Ja raczej już na tego następnego lidera będę miał za jakieś dwudzieste piąte poziomy na każdym minimum. To jest akurat dość przyjemnie. No najbardziej będzie pożyteczny Gloom, bo Gloom ma resista. I tu akurat średnio. Mega pięść. Mega pięść. Skupienie. Walić skupienie. Mega pięść. Bum.
Boom, okej. No i super. Jesteśmy w tym nowym miasteczku. No i my teraz musimy ogólnie iść na ten stateczek. No to może my wejdziemy na to S S N. Albo pójdziemy tu. Tutaj też możemy pójść, to sobie podlewelujemy. O, to jest chyba lepsza opcja. To będę miał na następny odcinek S S N. Chociaż ona jest długa. Jakbyśmy teraz zaczęli, to będziemy mogli skończyć. W dość dobrym tempie. Hmm, to jest dylemat. Dobra, to możemy teoretycznie zacząć już teraz. Bo jak mówię, ona jest dość długa i pewnie trochę sobie z nią posiedzimy. Się dość długa, no można ją dość szybko zrobić, ale wejdźmy sobie. Dobra, ten ma Growlithe tylko, więc on jest dość łatwy. Okej. To zróbmy sobie, o, to pierwsze piętro sobie obejdziemy całe i zakończymy na tym odcinek. Jak dla mnie bombowo. Dobra, manki. Tutaj mamy panią, która nas uzdrowi. Nie pytajcie. Ci się nie będą chcieli bić. Ci będą się chcieli bić, bo oni dadzą nam Brick Breaka, a to jest świetny atak dla naszego Machopa. Fu, Mankeya. I Machopa to bym sobie szczerze jakoś ogarnął. Ale dobra, mamy Brick Breaka. Brick Breaka na pewno się nauczymy. To jest tu i na T M. Łamacz kości. Dajmy go zamiast ciosu karate, bo on jest taki sam. Dobra, tu byliśmy, tu byliśmy i tu ten pan się z nami nie bije. Okej, to w takim razie jutro będziemy robić, no jutro w następnym odcinku bardziej, bo jutro w sumie nie wiem, czy, czy cokolwiek nagram. Będziemy robić następne rzeczy, jeśli chodzi o S S N i może trzeciego lidera. A jak na razie ja się z wami żegnam. Był z wami Bober. I cóż, do następnego. To nasz piękny skład. Mankey, Charmeleon i Gloom. Pa, pa.